Witamy serdecznie. Mamy dzisiaj przyjemność porozmawiać, spotkać się na hali, w której już czwarty raz będzie się odbywał memoriał Grzegorza Skrzecza. Czwarta edycja, trzeci raz Białołęcki Ośrodek Sportu. To chyba już wasze ulubione miejsce.
Jest to przede wszystkim miejsce, w którym Grzegorz miał największe sukcesy. On tu prowadził zajęcia, tutaj wychował Nikolę Prymaczenko, braci Sulęckich, także no, to jest związane z jego osobą. Tutaj w tym, w tym ośrodku zdobywał trzy razy pod rząd trenera roku, także no, nie wyobrażamy sobie, żeby ten turniej miał się odbywać gdzie indziej. Przede wszystkim no może ze względu na to, że mamy tutaj fantastyczną atmosferę. Pan Tomasz Kuczborski, który jest szefem tego całego bosu, nam sprawia takie warunki, mamy praktycznie wszystko, o co nie poprosimy, czy nawet nie, coś, o co nie poprosimy, to tak samo, tak samo jest i mamy tutaj, można powiedzieć, że wszystko, olbrzymią pomoc i z, z, ze strony pani Ani Majchrzak, pani burmistrz, także no tylko tu może ten turniej się odbywać i taka atmosfera, jaka tutaj się wiąże z tym turniejem, to chyba nie będzie nigdzie indziej.
Dobra logistyka, dobre miejsce do robienia tego eventu, dobre miejsce, e, dobre warunki po prostu.
No, warunki mają bardzo, mamy bardzo dobre, no, te trzy turnieje, które się odbyły na tym, na tym ośrodku, to wypadły fantastycznie. Yy, także jest bardzo duży parking, nie, nie trzeba szukać miejsca w, w tym, tak jak na wszystkich innych blokowiskach. Można przyjechać spokojnie sobie stanąć. Yy, imprezy są u nas bardzo dobre, bardzo, bardzo dobrze zorganizowane. Jest rewelacyjne, ten, yy, no, rewelacyjna rywalizacja między zawodnikami, którzy przyjeżdżają z całą Polski, żeby uczcić pamięć Grzegorza. Także boss, jeszcze raz boss i tylko boss.
Nie bez przyczyny rozmawiamy o parkingu, o tych miejscach logistycznych, bo na ten turniej, na memoriał przyjeżdża naprawdę wiele osób. Nie tylko zawodników, ale też i ze świata sportu e, zawodników, e, którzy mieli styczność, e, mieli e, bezpośredni kontakt, to co wy z kadry pamiętacie, e, starszych mistrzów legendy boksu, nie tylko legendy boksu, bo na tym turnieju bywają też i światowej legendy różnych sportów, e, chociażby zapasy pan Supron.
Można się zetknąć z tymi osobami tu na miejscu, można z nimi porozmawiać, zrobić sobie zdjęcia. Także no, serdecznie ten turniej zapraszam. Przede wszystkim tutaj, do Białołęckiego Ośrodku Sportu, Światowida pięćdziesiąt sześć. Naprawdę na fantastyczny turniej, fantastyczną zabawę i fajnie spędzony czas. Wiem, zdaję sobie z tego sprawę, że są to walentynki, ale rano można przyjechać do bosu, zaczynamy o godzinie jedenastej, a wieczorkiem iść sobie z narzeczoną czy z żoną na walentynki. Serdecznie zapraszam w imieniu swoich wszystkich organizatorów czwartego memoriału Grzegorza Skrzecza.